Elo. Jestem Jasion płatny zabójca. Dziś moim celem są Tom Henning, sędzia Łysy Chuj oraz Andreas Chuj Iniesta. Zabiję ich dlatego, że jestem za Chelsea. A wczorajszy występ obydwu kutasów mi się nie podobał. Tom Henning jest znany w Norwegii. Jest już tam milionowy odcinek Klanu, w którym nasz sędzia gra dorosłego Maćka. Tom, co się stało? Drugim chujem jest Andreas Iniesta, jebany Hiszpaniec, który w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie wbił gola Petrowi Czechowi. Jestem na jakiejś pustyni. To chyba Norwegia. O nie, słyszę jakiś tupot stóp. To chyba Happy Feet? A nie, to tylko jakiś łysy chuj. Zara, to jest Tom He coś tam. Giń chuju, za Chelsea, za Anglię. Teraz twoja kolej Iniesta. Szykuj się na śmierć.